Swoich najmłodszych kandydatów do Rady Miasta Opola przedstawiła opolska Platforma Obywatelska. Wśród obietnic wyborczych więcej zieleni w stolicy regionu, psie parki i badania genetyczne dla najmłodszych opolan.
Chcę, aby wybrzmiewał ten głos młodych jak najmocniej. Chcę, aby młodzi partycypowali w życiu miasta, aby ich głos był słyszalny.
Żeby to Opole było jak najbardziej zielone, żeby było dużo parków, gdzie dzieciaki mogą się pobawić, gdzie ci, którzy są zwolennikami zwierząt i kochają zwierzęta, a ja również się do nich zaliczam, żeby mieli miejsce, gdzie spokojnie mogą wyprowadzić swoje psy.
Chciałbym zwiększyć finansowania na rady dzielnic, tak aby mogły one bardziej o sobie samostanowić i realizować projekty nie tylko z budżetu obywatelskiego, ale żeby też we własnym zakresie mogły realizować projekty ścieżek rowerowych.
Proponuję, żeby miasto opracowało i sfinansowało program zdrowotny, w ramach którego sfinansuje w całości wykonywanie badań genetycznych dla wszystkich dzieci, które rodzą się w naszym mieście.
Rozwój infrastruktury drogowej i rowerowej. To jest poszerzenie na przykład ulicy Ozimskiej na odcinku od Głogowskiej do Witosa wraz z przebudowaniem skrzyżowania z Aleją Witosa, utworzenie ścieżki rowerowej na Częstochowskiej czy ulicy Braci Kowalczyków.
KWW Śląscy Samorządowcy podczas wczorajszego konwentu w Kędzierzynie-Koźlu zainaugurował kampanię wyborczą. W wyborach samorządowych komitet reprezentować będzie ponad 500 kandydatów, 270 pań i 243 panów. 254 osoby kandydują po raz pierwszy. Druga połowa posiada już doświadczenie samorządowe.
Pod naszym parasolem Śląskich Samorządowców mamy osoby, które pochodzą z różnych stron województwa. Pochodzą z domów, gdzie się mówi, z domów, gdzie się godo i domów, wo die Familie spricht. Ale to, co najważniejsze, to są osoby, które chcą odpowiedzialnie wziąć stery swoich gmin, powiatów, województwa i wziąć odpowiedzialność za te swoje małe ojczyzny.
Średnia wieku naszych kandydatów to spora rozpiętość, bo od 19 lat do 70, więc mamy wiele do zaoferowania dla rozwoju naszego całego województwa opolskiego. Od trzech kadencji jestem radną powiatową. Działalność na rzecz mojej małej ojczyzny jest dla mnie priorytetem. Uważam, że mogę dużo zaoferować rozwojowi powiatu oleskiego, gdzie ubiegam się o reelekcję.